Cześć, witam Was. Witam Was z rana. Oczywiście z mojego rana, nie waszego. <laughs> Witam Was serdecznie. Ja sobie tuptam. Wiecie co, tuptam sobie dzisiaj. Eee, Dzisiaj pomoczę trochę wykrywkę w wodzie. Ale, moi drodzy, ale nie Simplexa. Mam nowy wykrywacz. <laughs> Kupiłem sobie nowy wykrywacz, także pokażę Wam zaraz na spokojnie jaki. Jestem mega zadowolony, nie mogę się doczekać, aż wejdę z nim do wody i go wypróbuję. No i zobaczymy, zobaczymy co mi przyniesie. Ile jeszcze szczęścia będzie. <laughs> No ale tymczasem sobie tuptam na spokojnie i jeszcze chwilę i będę. Będę dzisiaj na starym miejscu, będę na miejscu, na którym wyjąłem ee, to ten stary znaczek z czapki od Hitlerjugend. Że to będzie ta, ta, ta sama plażyczka, ta narożna, gdzie było trochę tych starych monet, były, było złoto Weimaru, były guziki od Celty niemieckiej. Także no to samo kąpielisko, zobaczymy co na nim wyjdzie jeszcze nowym wykrywaczem, także no ale co tam. Na ten moment kończę, za chwilę się widzimy na miejscu i pokażę Wam sprzęcik, który sobie kupiłem. <laughs> No i dobra, moi drodzy, jestem nad wodą, tak jak widzicie, i pokazuję Wam, co kupiłem. Ci, co pewnie się znają, pewnie się domyślili po kolorze słuchawek. Także ja zakupiłem sobie nowego Noxika Equinox osiemset, także liczę na to, że bardzo fajnie się sprawi i że przyniesie mi jeszcze dużo fajnych fantów. <laughs> Tak, wiele osób mi to już gdzieś tam pisało, polecało, żeby, żeby to zrobić, że to będzie bardzo dobry zakup. No i mam taką nadzieję. Wzmocnienie do U H C F-ki już też zamówiłem, także no dzisiaj pierwsze wyjście będzie bez, ale już yy, myślę, że następne będzie z, ze wzmocnieniem, już zamówione jest, także idzie do mnie, mam przynajmniej taką nadzieję. <laughs> No ale nic, ja wam będę gadał. Zakładam kamerę na głowę i idę moczyć kija, zobaczymy co z tego wyjdzie i zobaczymy co im przyniesie. Muszę się go nauczyć, także to będzie moje pierwsze wyjście w dniu dzisiejszym, nie liczę na zbyt dużo, ale myślę, że naprawdę będzie fajnie, mam nadzieję, że się zaprzyjaźnimy. <laughs> Dobra, lecę do wody. No i patrzcie, mamy pierwszą monetkę. Staruszka bardzo dużego. Powiem wam, że no muszę się do niego przyzwyczaić, bo po pierwsze jest tu straszny, straszny śmietnik. Po prostu co nie ruszę wykrywką, to piszczy wszystko.
Nie mam pojęcia, który sygnał co oznacza. Przy simplexie już się trochę wdrożyłem. No tutaj jest po prostu ciężej. No ale wszystko przyjdzie z czasem, nie? Teraz zobaczymy, będziemy kopać i, i wszystko wyjdzie. Sygnał czternaście piętnaście, zobaczymy, co to wyjdzie na tych ustawieniach tutaj. Chyba mam, ale powiem wam, że ciężko. No jedyne co jest fajne, to audio jest bardzo sympatyczne, tak jak właśnie wszyscy mówią. To jest naprawdę fajne i wyszedł kapsel. Raz. I tu już widzę, że wyszła nakrętka jeszcze. No chodź tu. Nakrętka do śruby dwa. Coś jeszcze? Nie. To wszystko. siedemnaście. Powinienem go mieć, ale tu jest syf w tej wodzie. Tutaj nie ma. To też nie. To jest tu z tyłu, patrzcie. Pocisk. Mamy pocisk chyba od naboju. No. Ha. Na siedemnaście bił. Trzeba zapamiętać. No i patrzcie, teraz miałem sygnał dwa. I na dwójeczkę biją stare feningi. Czy stare? No, to jest pięć feningów akurat. Roku pewnie nie będzie do odczytania, no ale z drugiej strony to powinien być. No, zobaczymy. Aż tak stare to one nie są, to są te co teraz były ostatnie. I poszedł. Ale cię widzę. I chodź tu z powrotem.
Tu będzie na dole. O, pięknie zeszło. No, który to jest? sześćdziesiąty szósty, pięć feningów. Zobaczcie, był sygnał, miałem dwa. Miałem sygnał dwa. Wyszedł mi stary kapsel. I wyszła stara moneta jeszcze jedna. Następna. Też jakiś, z tego co widzę, już złoty fening. Czyli nic bardzo, bardzo starego. No ale jednak jest monetka, nie? Teraz zobaczymy, czy jeszcze czegoś tu nie ma. Kawałek szkła. Nie, nie ma. Zobaczymy, czy da się coś odczytać od razu na tej monecie, czy nie. Ile to będzie? Kurczę, no i znowu mi uciekło. Mam, zgarnąłem ją z powrotem. Też piąteczka. Piąteczka z roku siedemdziesiątego siódmego. No i słuchajcie, teraz taki mocny, przybijający około dwudziestu czterech. No i mam monetkę następną. Ta już wygląda na o wiele starszą, ale chyba też na wytartą. Zaraz zobaczymy, czy coś będzie na niej widać, czy nie. Jak ją trochę poocieram. Coś tam się może przebić przez to, ale...
Ale czy aż tyle, żeby ją odczytać? No coś tu jest na niej, ale no powiem wam, że zniszczona, znaczy zniszczona. Przez czas zjedzona. Skubiemy tutaj trochę boczki, bo, bo idzie. Jedną stronę mam praktycznie czystą. Och kurde. Uff, ciężko będzie, z tej strony będzie bardzo ciężko. Może z drugiej będzie łatwiej. No powiem wam, zagadkowa monetka. Ładnie biła bardzo. No i patrzcie, jest czysta. tysiąc dziewięćset chyba siedemdziesiąty drugi. No ale amerykańska piękna monetka. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi z tego co widzę. No jest! <laughs> Ale fajnie. Takie sygnały w granicach piętnaście dwadzieścia. O, widzicie? Patrzcie, jest kolejna stara monetka. Ale ta jest tak cieniutka, że jakieś literki pojedyncze na tej stronie wychodzą, ale mamy, patrzcie. Tu się przyczepiła żyłeczka. Mamy taką rybkę zieloną do łowienia. No, powiem wam, że ładna i w miarę świeża. Ale kurde, jakby się to komuś w nogę wbiło, to współczuję. No i dobra, patrzcie, jak kopię, kopię, nie mogę wykopać. Udało mi się wykopać, patrzcie. Łuseczka. Ładna łuseczka. Zobaczymy, czy jeszcze coś tu jest, czy nie.
No patrzcie, miałem fajny sygnał czternaście piętnaście. Bardzo głęboki. Z tego głębokiego sygnału wyszło mi coś takiego. Jakiś klosz jakby. Patrzcie, teraz wyszło coś takiego. Taki sam materiał emaliowany. A bije coś jeszcze. Moi drodzy, jakieś maleństwo. Zaraz zobaczymy, co to. Monety mi biją w tym momencie na dwa. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, czy coś w ustawieniach porąbane, ale jak ktoś wie, to niech pisze. Ciekawe, czy to coś w ogóle będzie na niej widać. Widać rok siedemdziesiąty i to pewnie będzie jeden, jeden fenik, fenik. Fening, feniś, każdy mówi inaczej. Ja to będę nazywał niemiecki P R L. No, jedyneczka, tak jak mówiłem. Sygnał pod dwadzieścia. Co mamy? Mam jakiś taki element niebieski, metalowy. Pewnie od jakiegoś, od jakiejś łódki albo statku. No ludzie, niemożliwe. Biło na dwanaście, jak wszystkie śmieci po kolei. Patrzcie, no następny. Z żółwikiem. Jaki czad. No nie wierzę, normalnie nie wierzę. Piękny. Z żółwiem, ale jaja, ale czad. Ciekawe, czy sreberko, czy nie. No, może być, może być.
Jest, jest, jest! Equinoxik. No nie powiem wam na ten moment, co to jest, bo nie widzę, no ale jest piękny. Z żółwikiem na wierzchu. Jest noksik. Trafiłeś. Jest. No i słuchajcie, moi drodzy, przed chwilą znalazłem kawałek okularów. Tu mi wyszła taka ciekawa rzecz. Nie wiem, czy to jest guzik. To nie jest guzik, jakaś nakrętka była na coś. Ale z bardzo ładnym wzorkiem. Z misiem mieszającym coś. A napis to jest Fabric Marks albo Fabric Merks, coś takiego. Na zdjęciu powinno być lepiej widać. No powiem wam, ciekawe. Fajna znajdka. Ładna przynajmniej. Ale co to jest, to nie wiem. Kurczę, poszukam, poszukam. No i dobra, słuchajcie. W moim dniu było to dzisiaj tak. Zrobię wam podsumowanie, potem wam powiem jeszcze parę słów. Także tu mamy śmieci. Tu macie szkło, kapsle, nakrętki i inne syfy. Złom drobny, jakieś malutkie nakrętki, tego typu rzeczy, śmieciuchy. Złom grubszy, także tu mamy kawałek łyżeczki. Jakieś takie niebieskie cudo, jakiś pewnie element od jakiegoś statku, łódki jakiejś. Tu mamy coś takiego, nie mam pojęcia, co to jest, czy to może jakiś klosz stary jest od, od jakiejś żarówki, no nie wiem, wygląda jak miska bez dna tak naprawdę. I obok tego jeszcze wyjąłem coś takiego. Yy, udało mi się znaleźć kawałek jakiejś szufelki, no i jakiś płaskowniczek, jakieś takie kawałki bliżej niezidentyfikowane, otwarcie od y, puszki od sardynek, no i dwa wielkie stare jakieś gwoździe albo coś, nity. Z militarii znalazłem zbitą już łuskę wystrzeloną i tu mam jeszcze taki elemencik, czyli to jest nasz pocisk z krótkiego naboju. Z rzeczy najfajniejszych, które mi się najbardziej spodobały w dniu dzisiejszym, mamy tak, mamy taką małą rybkę. To była w miarę świeża sprawa z tego, co widziałem. To jest stara jakaś miedziana też blaszka do łowienia, bardzo fajnie wyglądająca. Wyszedł taki guzik, chyba plastikowy, wyszedł przy okazji. To chyba też jest guzik, ale już zżarty, nie wiem, czy go dobrze widzicie.
Wyszła taka spinka. Najprawdopodobniej jakiś szajs metal, nie jest to złoto. Mm, z pieniążków. To do doczyszczenia, do zidentyfikowania, bo jest dość stare i nieczytelne. I wyszło mi trzy razy po pięć feningów, dwa razy po jeden fening. Wyszły mi takie dwa jakieś zapięcia. Nie mam pojęcia, tak mi się wydaje, że są jakieś zapięcia od czegoś, ale ciężko powiedzieć. Nie wiem, postaram się coś znaleźć. No i z takich rzeczy najfajniejszych to wyszło takie jakby pokrętło, bo to nie jest z tego co widzę guzik, tylko to było jakaś nakrętka na coś, z takim misiem. Przybliżę, później zrobię zdjęcie, będziecie widzieć. Wyszła amerykańska kasa z siedemdziesiątego drugiego roku. Bardzo fajny stan, czy, w miarę czytelny, przynajmniej z jednej strony. No i żeby tradycji stało się zadość, Equinox ochrzczony wyszedł z Equinoxa pierwszy pierścionek, piękny, z żółwikiem na górze. Czy sreberko, czy nie, to wam nie powiem na ten moment, bo nie wiem, muszę go w domu wyczyścić, wtedy zobaczymy, ale no piękna sprawa, także mówię wam, no Equinox, no Equinox ochrzczony. <laughs> Muszę jeszcze popracować nad ustawieniami, nad tym, żeby lepiej, lepiej jeszcze mi się z nim chodziło, ale pierwsze wrażenia są bardzo pozytywne, bardzo fajne. Trochę mnie zabija właśnie ta skrócona skala do pięćdziesięciu, ponieważ muszę się wszystkiego na nowo uczyć i dużo rzeczy bije bardzo, bardzo podobnie, ale wszystko do ogarnięcia, ogarnę wszystko i będzie fajnie. Tymczasem mam nadzieję, że się odcinek podobał, fanty, że też były nawet fajne, mimo że w miarę biedne. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, na dole czerwony przycisk subskrybuj, zachęcam do kliknięcia. Z mojej strony będzie na tyle, życzę wam miłego popołudnia, dzięki, że ze mną byliście, trzymajcie się, cześć.